Drugi tydzień ferii w Gemini Parku związany jest z kinem Emocji Cinema w wymiarze 5D. Jest ono adresowane do tych osób, którym zwykłe połączenie dźwięku i obrazu już nie wystarcza. Prawdziwą multimedialną atrakcję można doświadczyć od 6 do 12 lutego. Aktualnie w ofercie repertuaru kina znajdują się dwa filmy. Zemsta Królika przeznaczony dla dzieci od 5 lat, a także Asylum skierowany do osób od 13 roku życia. Przed projekcją widz otrzymuje specjalne okulary, które powodują powstanie złudzenia głębi obrazu. Możemy poczuć się aktywnymi uczestnikami wyświetlanych filmów. Istotne są również efekty, z jakich korzysta nowoczesna technologia. O dużej realistyczności projekcji przekonali się nasi reporterzy, którzy postanowili dla Państwa sprawdzić tę formę rozrywki. Fenomen kina 5D wyjaśnia Renata Burejza, dyrektor do spraw marketingu i PR.
Kino 5D. Dla tych osób, które jeszcze nie miały okazji z takiego kina skorzystać. Chcę powiedzieć, że to jest kino, które wykorzystuje tak naprawdę możliwości wszystkich zmysłów, ponieważ nie tylko widzimy i słyszymy to, co dzieje się podczas seansu, mamy również możliwość odczucia takich rzeczy jak podmuch wiatru, jak tryskająca woda, zapachy. W związku z tym jest to naprawdę bardzo fajne i ciekawe przeżycie i zachęcam wszystkich do odwiedzenia naszego kina.
By doświadczyć ekstremalnej zabawy i przenieść się w odrealniony, fantastyczny świat, wystarczy dokonać zakupu za kwotę minimum 50 zł do 12 lutego na terenie Gemini Park. Dzięki temu uzyskamy bezpłatny bilet.
Zasada otrzymania biletów jest bardzo prosta. Bilety nic nie kosztują. Każdy klient, który dokona zakupów na kwotę minimum 50 zł na terenie naszego centrum handlowego, w dowolnym punkcie handlowym, może otrzymać jeden bilet na jeden seans do kina. Oczywiście przy zakupach na 100 zł klient otrzymuje dwa bilety i tak dalej. Paragony można łączyć, czyli można wydać 30 zł w jednym sklepie i 20 zł w drugim. Również można otrzymać bilet do kina. Aby otrzymać bilet, należy zgłosić się z paragonem tutaj do stoiska promocyjnego. Stoisko funkcjonuje od godziny 10 do godziny 20, codziennie do niedzieli włącznie. Hostessy umówią na konkretny seans, ponieważ liczba miejsc oczywiście jest ograniczona, więc warto umówić się na konkretną godzinę. Filmy są dość krótkie, ponieważ trwają od 10 do 15 minut, więc zachęcam do skorzystania z tej atrakcji już w dniu pobytu w centrum handlowym. Szkoda odkładać wizytę w kinie 5D na późniejszy moment.
Z okazji zbliżających się walentynek Gemini Park przygotował wieczór speed dating. Nie zabraknie licznych konkursów, nagród, a przede wszystkim walentynkowego nastroju.
Zapraszamy 14 lutego od godziny 14 do godziny 20. Przygotowaliśmy coś, co jest jakąś nowością na bielskim rynku, czyli zapraszamy na szybkie randki. Dla osób, które nie wiedzą, na czym to polega, tylko króciutko opowiem, że to są randki aranżowane pomiędzy kilkoma osobami, oczywiście paniami, panami, gdzie podczas kilkuminutowego spotkania, podczas kilkuminutowej rozmowy uczestnicy odpowiadają na wcześniej przygotowane pytania i po takiej sesji uczestnicy dopasowują swoją drugą połowę. Być może ktoś rzeczywiście znajdzie miłość do końca życia podczas tej zabawy. Natomiast to nie wszystko. Przygotowaliśmy również atrakcje dla dzieci. Podczas walentynek dzieci będą mogły przygotować walentynki dla rodziców, dla przyjaciół własnoręcznie. Będziemy mieli drobne konkursy z nagrodami i większy konkurs również z atrakcyjnymi nagrodami do wygrania. Oczywiście o szczegółach informujemy na naszej stronie internetowej, do której odwiedzenia serdecznie zapraszam.